Niech się przygotuje, ja go zrzucam. <laughs> Dostał jeszcze knoka specjalnie. Chcesz kupić tanio premkę? Wbij na stronę taniminecraft.pl oczywiście, wybierając youtubera KaMpeRR. Cześć widzowie, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale, z tej strony KaMpeRR oczywiście. I na samym początku chciałem was poprosić o to, żebyście zostawili suba, łapeczkę w górę, na 1000 łapeczek, jakiś konkursik na staka case'ików, więc możecie też podawać niki w komentarzach, ale nie sam nick, tylko jakiś tam komentarz i nick na sam koniec, no to staka case'ików dla was. Dzisiaj odcinek, ale jaki odcinek zapytacie? W ogóle na samym początku, tak bym chciałem powiedzieć dla osób, które nie wiedzą, jest nowa edycja Dragona, na którym sobie oczywiście pykam z gildią KNP. Spoko, wiadomo, są te żelaki przez pierwszy tydzień, kto komu się to podoba, temu się podoba. Zdania są tak naprawdę podzielone. Szczerze, jak ja się biję na te parkach, no to zobaczycie, mam 16 kili, 14 deadów i to jest tak wszystko bardzo losowe, że szok, nie? I też chciałem was poprosić o to, żebyście zadawali jakieś pytania w komentarzu, bo będę sobie nagrywał odcinki, jak chodzę na losowy teleport i przy okazji będę odpowiadał na pytania, które wy zadajecie, wiecie o co chodzi. Taki Q&A, ale żeby nie było nudy, więc będziemy też się bili na te parkach na Dragonie. Tak, co jakiś czas, żeby coś tam było wstawić, żeby nie było jakichś pustek na kanale, jak ja była teraz, nie? Przypominam też codzienny stream o 22. Klasycznie, jak jest Dragon, no to są już streamy codziennie o 22, więc też serdecznie zapraszam. Dzisiejszy odcinek polega na tym, jest ogólnie pierwsza w nocy, jak to nagrywam, jest pierwsza w nocy, więc ile jest tam osób? 3000 plus wiadomo, większość osób kopie. Ale będę pisał na czacie, że osoba, która się do mnie tepnie, zrobi water skilla, bo zrobiłem sobie home water, pokażę wam, obok gildii to jest, zrobiłem sobie taką bazę, zrobimy sobie taką bazę, że zobaczcie tu. Tu jest tepam ziomeczka, daję mu wiaderko wody, które mam w enderchestie, przygotowałem sobie trochę tego. I ziomeczek będzie spadał na dół, nie? Będzie spadał na dół i będzie musiał zrobić waterka, nie? Jak zrobi waterka, no to wygrywa 16 premium case'ów. Jeśli nie zrobi waterka, no to po prostu ginie i mamy z niego beczkę, nie? <laughs> Więc może to będzie jakiś darmowy sposób na ranking, zobaczymy. Jeśli odcinek wam się spodoba, pamiętajcie o tej łapce w górę, bo mega, mega, mega mnie to motywuje. Więc ja na chwilę off wyłączam nagrywanie, widzimy się za chwilkę, jak już tepnę pierwszą osobę. Dobra, tepam pierwszą osobę. Tepam pierwszą osobę i szczerze modlę się o to, żeby na przykład mnie nie zabił. Żeby mnie nie zabił. Dobra, tepnął się jakiś losowy ziomeczek, Jacob. Zasada jest prosta. Daję mu wiaderko wody, ja tu jeszcze mu napiszę, Akop, daję ci wodę, jak zginiesz, to tracisz itemy, jak przeżyjesz, dostajesz 16 case'ów. Ok? Tak mu napiszę. Daję ci wodę, jak zrobisz water, jak zginiesz, to tracisz itemy i ranking. Niech napisze tylko ok, niech napisze tylko ok. Pisze daj wodę, pisze daj wodę, tylko nie wiem czy ten, no dobra, no to ma tą wodę, chyba zrozumiał, no ja mu napisałem i go zrzucimy, i go zrzucimy. Dobra, niech leci, musi zrobić water skilla, musi zrobić water skilla.
Zrobił, zrobił, zrobił Jacob Water Skilla. <laughs> Dobra, kurde, szczerze myślałem, że ja sobie ranking nabiję za darmo, a tu chłop wygrał. No dobra, <laughs> GG. Ja się tam tepnę do niego, ja się tam tepnę i za chwilę mu damy te case'y, <laughs> więc XD. Dobra, tepam się znowu. W ogóle śmieszne jest to, że tak naprawdę pisze to jakiś losowy gościu, pisze to jakiś losowy gościu, pisze to jakiś losowy gościu, a ludzie i tak się tepają i mi w jakimś tam stopniu ufają. Czekajcie, ja może zrobię tak, incognito, wyłączę incognito, żeby wiedzieli, że to ja, bo na incognito to wiecie, jak to wygląda. Wyłączę incognito, napiszemy do tego wiertary, zrobisz Watera, dostajesz case'y, jak nie, to giniesz i tyle. <laughs> Dobra, tak mu napiszę, tak mu napiszę. Pozdrawia Songa, pozdro, pozdro. Niech się zgodzi na zasadę, jeśli napisze, że ok, to daj wiadro, ja go zrzucam i zobaczymy. Niech się przygotuje, niech się przygotuje, ja go zrzucam. <laughs> Dostał jeszcze knoka specjalnie, żeby jak coś to wiaderko było do mnie. Dobra, <laughs> niestety wiertara nie udało mu się, nie udało mu się. Więc <laughs> ginie, <laughs> free ranking. I w ogóle za chwilę pod koniec odcinka zobaczycie mój serwer. Zobaczycie pod koniec odcinka mój serwer, więc jeśli ktoś chce się coś dowiedzieć więcej, no to możecie zobaczyć, możecie z tego, możecie zobaczyć pod sam koniec i ten. I dobra, widzimy się za chwilę, będę to się po prostu kolejną osobę. Tepniemy tak z kilka, z 3-4 osoby i będzie gituwa. Dobra, tepa się do mnie kolejny gościu, Derkuli. W ogóle bardzo dużo osób się do mnie tepa, ufają, ufają. Piszę do niego tak, Derkuli, jak zginiesz, to tyle XT, jak przeżyjesz, dostajesz case'y. Ok, tak mu napiszę od razu, jak mu się uda, to gituwa, jak mu się nie uda, to jest głupkiem. I tyle, dobra. Napisał ok, ma wiaderko. <laughs> Tak śmiesznie w sumie, śmiesznie. Jakieś inne wyzwania będziemy mogli wykombinować. Ja go zrzucam klasycznie. Oczywiście zginie, bo jest takim śleszczuniem pewnie. Patrzcie to. <laughs> Nie, to jest darmowy sposób na ranking. Takie teleturnieje, zobaczcie ile osób jest chętnych. To jest śmieszne, ale dobra. Tepamy od razu za chwilę kolejną osobę. Ty, a może tepniemy dwie osoby naraz, bo w sumie też tak możemy zrobić, że tepniemy dwie osoby naraz. Ja tu postawię jakąś tabliczkę. <laughs> Jak zrozumiem, to będzie XD. Dobra. Dobra, tepnąłem dwie osoby naraz, tepnąłem dwie osoby naraz i zobaczymy. Mają tutaj, mają tabliczki napisane. Jeśli się zgadzają, to niech pomachają głową. Polowanie i pingwin. Jeśli się zgadzają, to niech pomachają głową. Jeden ma wiaderko. Czekajcie, jeden ma wiaderko i drugi ma wiaderko. I muszą skoczyć tutaj. Ja ich zrzucam. Ja ich zrzucam.
I teraz rzucam drugiego. Halo, lecisz, wariacie. Lecisz, wariacie, nie wiem, czy on zrobił watera. Tamten zrobił, tamten zrobił, teraz ty, wariacie. Chyba że on nie dostał wiaderka, bo też taka może być sytuacja. Ale dobra, muszę pamiętać, polowanie zrobił, dostaje case'y, a teraz jest drugi. Tylko nie wiem, co on robi, czy on sobie zdjęcie robi, czy co se robi. Bo w sumie dziwny ten gościu, jakiś taki. Halo, lecisz, wariacie. No, lecisz, lecisz. Ja cię zrzucam i musi zrobić watera. Jak mu się uda, to dwóch ziomeczków naraz dostaje, ale nie, <laughs> Sanguink nie wygrał, więc pozdro, wariacie, dzięki za wzięcie udziału. A tak to bierzemy tamtego ziomeczka, polowanie, który wygrał. Nie no, to jest darmowy ranking. Czy ja zrobię topeczkę na wbiciu tego? <laughs> Zrobię topeczkę <laughs> na konkursie na water skille. Jeśli tak, to XD. Tepam się do polowania i zaraz mu daję. I zaraz mu dam te case. A nawet od razu się tam rzucę tam od razu perłę, biorę 16 case'ów w łapę, rzucam tam perełkę do niego i myślę, że się ucieszy chłop. Ciekawe, czy otworzy od razu, ciekawe, czy otworzy od razu, czy schowa sobie. Bo jeśli... Dobra, gratulacje, wariacie, trzymaj się, byczku, dzięki za wzięcie udziału. Dobra, zaakceptowałem go. Zasada była prosta, case'iki dla niego, 16 case'ów, tak jak obiecywałem. Proszę, wariacie, ziomek jest na odcinku, trzymaj się, oddaj wodę, oddaj wodę, wodę oddaj. Wodę oddaj, napiszę mu wodę oddaj, niech ma te case'y, bo on chce, żebym otworzył z nim połowę, ale dobra, niech se otworzy, te case'y są jego. <laughs> Otworzył od razu na szybkości, tu chodziło o dobrą zabawę, jak widać, tu chodziło o dobrą zabawę, bo on chciał tylko być na odcinku. Dobra, ja tepam ludzi dalej. Siemanko widzowie, witam was po krótkiej przerwie. Zobaczyliście właśnie odcinek z Dragona. Jeśli wam się spodobał, no to spoko, piszcie propozycje, pytania, ale teraz chciałem wam przedstawić mój serwer, który startuje w ten piątek. Startuje w ten piątek, o której godzinie jeszcze nie wiem dokładnie, najprawdopodobniej tam dowiecie się w następnym odcinku, bo co do godziny nie wiemy, wiemy, że w piąteczek startujemy. Jest to serwer Chest PvP. Zapytacie, co to jest Chest PvP? Działa to tak, że zaczynacie z żelaznymi itemkami, tworzycie sobie lepszy ekwipunek, coraz lepszy ekwipunek i bijecie się z przeciwnikami. Oczywiście serwer na paczkę Blazing Pack. Oczywiście serwer na paczkę Blazing Pack, więc jeśli ktoś wcześniej, wiecie, pomyślał, że po sobie poczytuje, no nie, trzeba mieć Blazing Packa, paczka anti-cheat. No i pokażę wam, co tu wygląda. Działa to tak, zobaczcie tą ogromną mapę. Mapa jest ogromna, zobaczcie to. Działa to tak, że jeśli macie gildię i jakaś inna gildia, wiecie, rywalizację na najwyższym poziomie, zobaczcie tą ogromną mapę, te wszystkie miejscówki. Wszystko jest tak naprawdę jako slash warp. Jest tu pochowany milion skrzynek, z których dostajecie itemy, które sobie zbieracie. To tak teraz wam gameplay przedstawię oczywiście, nie? Mniej więcej. Jest tu ogromna mapa, która była budowana specjalnie, nikt tej mapy, to nie jest żadna mapa, była budowana przez ponad miesiąc, żebyście mogli tu zawalczyć, spróbować swoich sił i tak naprawdę mam nadzieję, że to się uda. Działa to tak, że są Wojny gildii. Wojny gildii możecie tak naprawdę zobaczyć już na serwerze, bo tutaj nie mam jak pokazać wam to jako osoba, jako jedna osoba, ale działa to tak, wiecie, że bijecie się gildia na gildię, dostajecie punkty za każdego killa, zależy, czy zabijecie lidera, czy kogo, dostajecie jakąś ilość punktów. Nie chcę też przedłużać, bo zobaczycie tak naprawdę wszystko w piątek. Chciałem, żebyście mieli niespodziankę, ale to działa tak, zapytacie, gdzie te itemki można chować. Można chować do Ender Chesta, ale każdy z graczy ma slash magazyn. Magazyn działa tak, że poprzez granie na serwerze możecie odblokować kowadło, możecie odblokować enchant i tworzyć swoje itemy. Każdy gracz ma swój magazyn. Każdy tutaj ma swój magazyn, te skrzynki też można odblokować, nie? Przez długą grę, przez slash sklep, bo dostajecie monety. Imo, spoko, zobaczycie sami na serwerze. No i jak już będziecie chcieli sobie wyjść, no to klasycznie. Wchodzicie sobie do drzwi, tepa was na spawna i zaczynacie wojnę dalej, nie? Więc jeśli wam się coś tam spodobało, no to zobaczcie w piątek. Będę przedstawiał serwer tak naprawdę co odcinek jakoś bardziej, więc zapiszcie sobie, dodajcie do ulubionych playchest.pl i widzimy się w piątek. A ja wam bardzo dziękuję za oglądanie tego odcinka, kocham was z całego serca i widzimy się za 3 dni i codziennie o live'ach o 22.